Leon to oczko w głowie Seata. Trudno się więc dziwić, że producent, aby przyciągnąć do tej marki nowych klientów, co rusz chwali się nowymi wersjami samochodu. Najpierw poszło tradycyjnie, pięciodrzwiowy hatchback. Po ośmiu miesiącach pojawiła się wersja trzydrzwiowa. Później przyszła pora na kombi, w nomenklaturze Seata to S T, a teraz coś naprawdę, naprawdę mocnego. Wersja Cupra. Cupra od razu w, dostępna w wersji pięciodrzwiowej i trzydrzwiowej. Mało kto jednak pamięta, że Leon powstał jako sportowa odmiana modelu Toledo. Adrenalina jest więc wpisana w charakter tej marki i nie wiedzieć dlaczego, producent w pewnym momencie stwierdził, że rezygnuje z hasła Auto Emocjon. Na to wszystko nałożyły się bardzo prozaiczne problemy z sprawami właścicielskimi. W Polsce zmienił się właściciel marki, ale teraz Seat wchodzi z nowym otwarciem. Z nowym otwarciem, którym chce powiedzieć ludziom, że Seat znowu równa się emocje. Pod maską Leona Cupry pracuje dobrze znany z Golfa czy z Audi silnik T S I. To dwulitrowa jednostka o mocy tutaj do wyboru dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych albo dwustu osiemdziesięciu. Seat daje także pole przy wyborze skrzyni biegów. Może być to albo D S G sześciobiegowe, albo tradycyjna manualna skrzynia, także z sześcioma przełożeniami. Jakie są nowości w tym aucie? Oczywiście dużo elektroniki. Pojawiły się systemy znane z samochodów marki Audi czy Golfa R. Jest adaptacyjne zawieszenie, są cztery tryby do wyboru. Komfort oczywiście, normal, Cupra i ustawienie indywidualne, które pozwala ustawić pięć poszczególnych elementów, zgodnie oczywiście z preferencjami kierowcy. Co tak naprawdę można zmienić? Przede wszystkim reakcję na gaz. To, tym zajmuje się komputer. Możemy sobie wybrać sztywność układu i przełożenie układu kierowniczego. Oczywiście wciskając magiczny guzik Cupra, y, praca skrzyni biegów automatycznej też wyostrza się i auto staje się bardziej dynamiczne. No, przyznaję, że te dwieście osiemdziesiąt koni w tym lekkim nadwoziu S C trzydrzwiowym, no naprawdę robi piorunujące wrażenie. Ale co najważniejsze w Cuprze, to to, że to auto jest przednio-napędowe. I dwieście osiemdziesiąt koni, która wędruje na przednią oś, jest ujarzmiana dzięki czemu? Dzięki elektronicznej szperze.
W ekstremalnych warunkach przy dynamicznej jeździe i ostrych zakrętach nawet sto procent momentu może być skierowane na jedno z kół na przedniej osi. Uwierzcie mi, że naprawdę bardzo przyjemnie tym samochodem jeździć właśnie na takich krętych drogach, a najlepszym miejscem, żeby to sprawdzić, jest tor wyścigowy. I tam właśnie jedziemy. Jesteśmy w sercu Katalonii, na torze Castellolí. To tor, jakich mało w Europie, bo bardzo poszatkowany pod względem różnicy wzniesień. Są ostre podjazdy, ale także ostre zjazdy i na nich można bardzo łatwo przesadzić. dwieście osiemdziesiąt koni w Cuprze S C, czyli w tej lżejszej odmianie ważącej tysiąc trzysta kilogramów, naprawdę eksploduje po każdym wciśnięciu w pedał gazu. Moment obrotowy to trzysta pięćdziesiąt niutonometrów, dostępnych od tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu obrotów aż do pięciu tysięcy sześciuset. Taki moment obrotowy dobry jest do samochodów bardzo uniwersalnych, czyli takich, które idealnie będą pasować do jazdy na co dzień, ale także do takich drobnych szaleństw na torze wyścigowym. Cupra S C przyspiesza w pięć przecinek siedem sekundy do stu kilometrów na godzinę. Gdybym zamiast D S G miał manualną skrzynię biegów, przyspieszenie byłoby słabsze o jedną dziesiątą sekundy. Zawieszenie Cupry w porównaniu do normalnej wersji tego auta jest obniżone o dwa i pół centymetra. Oczywiście to, co przeszkadza w normalnej jeździe, czyli twarde zawieszenie i dość sztywno zestrojony układ kierowniczy, tutaj idealnie pasuje do warunków tego właśnie toru. No i na koniec pozostaje kwestia dźwięku. Specjaliści z Seata opowiadają, że tutaj zestrojono naprawdę bardzo ładną muzykę. Z dwóch końcówek, y, układu wydechowego wydobywa się oczywiście przyjemny pomruk. W codziennej jeździe może przeszkadzać, ale na torze posłuchajcie. Na koniec oczywiście pozostaje najważniejsze pytanie. Czy Seat będzie w stanie przyciągnąć do salonów klientów na to właśnie auto, a może wybiorą oni samochód z rodziny Volkswagena, ale mocniejszy? Mówię oczywiście o Golfie R, który ma dwadzieścia koni więcej mocy i napęd four motion. Wszystko zależy oczywiście od ceny, a te poznamy niebawem.